W dzisiejszym odcinku chciałem wam powiedzieć, jak się wymawia słowo kurs po angielsku. Tak jak na przykład jak się uczysz czegoś i bierzesz jakiś kurs. I bardzo często słyszę, że Polacy to wymawiają w taki sposób, który jest podobny do polskiego. I chciałem wam powiedzieć, że słowo kurs, jak, jak widzicie tutaj się pisze course. I to jest bardzo łatwe, żeby zapamiętać, że słowo course, tak jak tam, gdzie się uczysz czegoś, to rymuje ze słowem horse. Albo jak macie słowa of course, to znaczy oczywiście, of course, to nikt nie mówi of course, nikt tak nie mówi. Of course, to, to jest, tak samo się mówi of course i I'm taking a course in English. Ale pamiętajcie, najłatwiejsze jest to, że course rymuje się z horse. Course, horse. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że zapamiętacie, że course rymuje się z horse. Jak dzisiejszy odcinek Wam się podobał, to napiszcie w komentarzach, dajcie kciuka do góry, subskrybujcie i jak chcecie mi pomóc, to na dole zobaczycie linka do mojego PayPal i oczywiście będę bardzo wdzięczny za Wasze wsparcie. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!